Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na plaży. Taki postanowiłem nagrać trochę świąteczny odcinek i podzielić się z Wami pewnymi nowinkami, a konkretniej chciałbym powiedzieć Wam, jaka jest zawartość mojego portfela, gdyż pojawiają się pytania gdzieś na prawo i lewo. Hej kyudo, co tam, co to masz w swoim portfelu, jak to się układa? No pewnie wielu z Was może wywnioskować, jak to dokładnie się układa, ponieważ na tym kanale możecie zobaczyć różnego rodzaju filmy na temat różnych projektów, no i na pewno, skoro to analizuję, to część znajduje się w moim portfelu. Ale teraz, żeby dokładniej sprecyzować, jak to wygląda, no to zrobimy sobie takie krótkie, świąteczne wideo na ten temat, więc nie ma co czekać, zaczynajmy. Oczywiście w każdym portfolio kryptowaluciarza musi znaleźć się przede wszystkim Bitcoin. I Bitcoin jest i u mnie na pierwszej pozycji, gdyż no wiecie, jak to było w hossie. Różnie bywało, parę rzeczy się przehodlowało, no i wtedy z tych przehodlowanych rzeczy uciekałem do Bitcoina, żeby jednak zostać na rynku i zostać w grze, więc to była moja pierwsza hossa, jak również to jest moja pierwsza bessa, więc pewnych zachowań trzeba się nauczyć. Możemy mieć wiedzę na temat różnego rodzaju aktywów, tokenomii i tak dalej, ale psychologii jednak nie nauczymy się po prostu tak z książki. Trzeba przeżyć ten fear, trzeba przeżyć ten greed i pewne wnioski wyciągnąć. Więc u mnie poszło teraz do Bitcoina to wszystko i to jest moja główna pozycja, której się trzymam. Pewnie za jakiś czas, jak już będą lepsze czasy, ucieknę tym Bitcoinem do, wiadomo, ciekawszych aktywów, gdzie będzie można zarobić trochę więcej, ale na razie w bessie bezpiecznie się tego trzymam. Druga sprawa, czyli to już będzie drugi coin, no to oczywiście, co jest drugie w market capie? Jest Ether. Ja również tego Ethera się trzymam. Co prawda, mam go mniej niż Bitcoin, nie będę Wam mówił dokładnie proporcje, jakie są, ale powiem Wam, które mniej więcej jest na którym miejscu. No i tego Ethera mam trochę za mało, chciałbym więcej i pewnie za jakiś czas ucieknę do tego Ethera, żeby mieć go zdecydowanie więcej w swoim portfelu. Więc trzymam go, wierzę, że jest bezpieczny, wierzę, że jest, nie wiem, czy aż na równi bezpieczny jak Bitcoinem, ale naprawdę duża przyszłość przed nim, więc to jest na pewno druga pozycja w moim portfelu. A następnie teraz Wam powiem trochę o tych mniejszych coinach, które posiadam, bo ogólnie tych pozycji wszystkich chyba mam 7, jakoś coś w tym rodzaju, więc te są moje największe pozycje, Bitcoin, potem Ether, a co będzie kolejne? No to już mówię Wam w randomowej kolejności, nie tak jak wagowo mam w portfelu. No w sumie to jest chyba mniej istotna informacja, więc będę trzymał się po prostu to, co jest w tym portfelu. Więc kolejnym jest oczywiście, na pewno spodziewacie się, jest GNS. GNS, czyli to jest platforma do tradingu z lewarem, który niedługo wbija na Arbitrum. Na razie jest na Polygonie i tam mają swoją działalność. Szereg różnych rzeczy będzie przed nimi i moim zdaniem to jest dobry long term play, żeby tego się trzymać i tego zostać. Tym bardziej, że mają fajną wizję, mają ciekawą tokenomię, zespół zarabia w dobry sposób, czyli po prostu na opłatach, nie gdzieś na tokenach, które rzucają z powietrza drukowane, więc moim zdaniem trzeba się tym zainteresować i może mieć to w portfelu. Może dla Was to też jest dobra pozycja, więc zobaczcie, obczajcie, tu gdzieś w którymś rogu będziecie mogli zobaczyć odnośniki do filmów o GNS-ie. Było ich kilka, było również AMA z Teamem, więc to na pewno może Wam się przydać. Kolejnym w portfelu jest I to nie będzie GMX. Niestety GMX-a nie mam w portfelu, czekam na lepszą cenę, na lepsze czasy. Miałem trochę, sprzedałem, teraz odleciało, ale wiem, że jeszcze przyjdzie na to okazja. Więc kolejna rzecz w portfelu to jest oczywiście Umami Finance. Umami, które budują Volta, Volta z BTC, Volta z ETH i Volta z USDC, gdzie kierują to w kierunku instytucji i żeby ich tutaj zonboardować na ten kryptorynek, bo na razie nie ma dużo okazji, żeby instytucje weszły z kapitałem w sposób całkiem bezpieczny do krypto i mogą sobie stakeować Ether poprzez Coinbase'a, coś w tym rodzaju, a oni naprawdę, naprawdę dobrze to robią. Wprowadzają partnerstwa, regulacje odpowiednich ludzi, żeby mogło to być po prostu możliwe, więc polecam zainteresować się Umami. Przede wszystkim te wszystkie coiny, które teraz mówię, one mają mniejszy market cap, są bardziej ryzykowne, dlatego dla mnie te dwie pozycje Bitcoin Ether są największe. Mam sporo stabli, około 40% mego portfela, ale te mniejsze, jak 100 milionów czy 20-30 milionów market cap Umami, no to ja delikatnie. Nie mam tego tam dużo, nie mam tego pod kurek załadowany. Jestem wypozycjonowany w ten sposób na rynek, żeby było bezpiecznie, żeby mógł przeżyć kolejne jakieś tąpnięcia, zagmatwania na rynku, no bo wiemy, że w tratwi nie dzieje się najlepiej i cały czas jakiś taki cień nad tym naszym rynkiem jest. Nie wiadomo, czy te cykle czteroletnie będą działać, czy nie będą działać. Tak naprawdę nikt nic nie wie, więc dobrze jest być wypoziomowany w obie strony rynku, dlatego mam coś w tym rynku i jak będzie rosło, będzie fajnie, wtedy będzie można jechać, kupować jeszcze więcej. A w momencie, kiedy to będzie szło w dół, no to są stable na dokupienie i na załadowanie swoich toreb. Dobra, ale teraz kontynuując, przechodźmy dalej do kolejnej pozycji. Następną moją pozycją w portfelu jest, i nie wiem, czy może Was zaskoczę, jest CAF, czyli ten shitcoin, który jest pompowany i gdzieś tam wszyscy o nim mówią. Dużo na polskim rynku się też o tym mówi. Ja akurat to hodluję od kwietnia czy maja, coś w tym rodzaju. Sprzedałem gdzieś tam na górce, odkupiłem niżej, coś zarobiłem, wkład powyjmowany, trochę zysku wyciągniętego, jest jakiś pak, żeby sobie leciał na długi okres. Czemu to akurat hodluję? Ciężko powiedzieć. Trzeba mieć jakiegoś shitcoina, który może zaskoczyć. Co prawda ten market cap nie jest już taki mały, jeśli chodzi o CAF, ale duże za plecami tego coina są pewne jakieś poszlaki, które naprawdę mogą być ciekawe, więc why not, why not? Można trzymać, można hodlować i po prostu na tym zarabiać, więc to jest też dobry coin, moim zdaniem, którym można sobie jakiś moonbag zrobić. Niech sobie leci, niech sobie w świat zarabia i może coś z tego większego będzie. Tak więc to jest kolejna pozycja. Następną taką trochę shitcoinową pozycją, średni long term, może coś w tym rodzaju, jest Gidy, który było <laughs> trochę hałas na Twitterze. Oczywiście niektórzy oskarżali o jakieś pumpy dumpy.
Czy to jest jakaś super pozycja? Ciężko powiedzieć, wiecie, szczerze mówiąc ciężko powiedzieć. Może złapać swoją narrację. Ja przede wszystkim próbuję tutaj w tym coinie lecieć na fali grubasów i takich mocnych ludzi, którzy tworzą narrację i wiem, że siedzą w tym coinie, więc wiecie, nie zawsze wszystko musi mieć fundamenty, nie zawsze wszystko musi być w krypto idealne, żeby trzymać to w portfelu. Czasem po prostu trzeba wyczuć te momenty, gdzie można na czymś zarobić, bo jak wiemy, to wszystko jest Ponzi i które jest <laughs> najlepszym Ponzi, na tym można po prostu zarobić najlepiej, więc to jest mój zakład na tego coina i po prostu hodluję go. Co będzie dalej? Nie wiem, może sprzedam go za jakieś 100-200%, jeśli urośnie, a może podtrzymam dalej. No to zobaczę dokładnie, jak to się wszystko ułoży. Kolejną, przedostatnią pozycją w moim portfelu jest oczywiście RDPX, czyli od naszej platformy dopexowej, czyli to, co mamy tam opcję na blockchainie. I to jest projekt, który działa na Arbitrum, który rozwija się fajnie, gdzie będą wprowadzane naprawdę dobre, dobre zmiany do tokenomii RDPX, co może doprowadzić do deflacji tego tokenu. Widzieliśmy, że ostatnio mocno podrósł, bo od tego dołka, czyli tam 17, 16, czy nawet niżej trochę zaleciał, coś w tym rodzaju dolarów, podskoczył nawet do 40 kilku, teraz się skorekcił do 35. Czy to jest dobra cena wejścia? Nie wiem, ja siedzę zdecydowanie niżej, kupowałem uśredniałem tam między 17 a 18, część już z jakiegoś kasy wyciągnąłem z tego, a część nadal sobie leci po prostu na garbie tych wszystkich zysków, więc to jest pozycja mocna, którą trzymam i nawet to jest taka pozycja, którą bym bezpiecznie utrzymał nawet na dłuższy, dłuższy, dłuższy okres, gdyż widzę, jak oni się rozwijają, jak rzetelnie to robią, śledzę Discorda i naprawdę jest to coś ciekawego. No i teraz dochodzę do ostatniej pozycji, to jest Atom, ale Atomu też nie mam dużo, gdyż jest to w większości pozycja do zdobywania airdropów. I tego się trzymam, chociaż teraz te airdropy takie średnie trochę są na tym Atomie, ale co będzie dalej, nie wiadomo, zobaczymy, może naprawdę coś ciekawego z tego się ugryzie i będzie można na tym naprawdę zarobić. Czy będę akumulował dalej? Może jakby spadło gdzieś koło 5-6? No to wtedy może by była taka cena, gdzie wziąłbym i po prostu trochę dokupił. A na chwilę obecną jakoś nie za bardzo mi się to układa, żeby dobierać ten atom, tym bardziej po tym odrzuconym papierze z usprawnieniami. Nie wiadomo, co oni tam wykombinują, co zrobią, więc w długim dystansie pewnie da radę, ale risk reward, no na chwilę obecną jakoś nie wydaje mi się odpowiedni. No bo ogólnie to by było na tyle. Czyli mamy Bitcoin, mamy Ether, mamy GNS, mamy Umami, mamy Gidy, mamy CAF, mamy RDPX i mamy Atom. Także nie ma dużo tej portfelu pozycji i sądzę, że nie ma co za dużo ich trzymać, żeby śledzić na bieżąco, bo jeśli chcemy wejść na Discorda, przypatrzyć, co tam founderzy piszą, co się dzieje, jakie usprawnienia są, to trzeba multum, multum czasu. A niektórzy pracują, rodzina, czy po prostu degenią 24 na godzinę szukając shitcoinów.
No to może być ciężko, więc ja rekomenduję, szczególnie w bessie, gdy mało się dzieje, nie chce nam się nic robić, no to trzymać tylko te pozycje, których jesteśmy pewni i przede wszystkim nie wysprzęglajcie się ze stablecoinów, bo niektórzy już wieszczą tu narrację i są zapakowani na hossę, a to różnie może być. Poza tym z tych głównych coinów skupuję tylko Bitcoina i Ethera, gdzie Bitcoina mam już dosyć, także bardziej skupiał będę się na Etherze, no bo widzicie, co się dzieje, no padają te coiny, niektóre duże projekty jak muchy i żeby kupować jakieś, nie wiem, Algorandy, Atomy czy Polkadot teraz, jakoś nie za bardzo to widzę. Generalnie wolę wtedy usiąść w projekcie, który jest na przykład jak Umami czy Dopex, który wiem, że się rozwija świetnie i sobie radzą fantastycznie. I tu mieć pozycję delikatnie mniejszą, ale wiem, że mogę na tym więcej zarobić i jakoś pewniej się z tym czuję niż z tymi molochami, które są często ghost chainami i generalnie nie wiem, czy one dojdą do swojego ATH z poprzedniej hossy, także też nie wbijałbym w jakieś projekty, które w poprzedniej hossie nie wiadomo co robiły, mogą nie dotrwać do swojego ATH, te nowe trendy powstaną, ten nowy vibe gdzieś się utworzy i raczej bym został w tych projektach, które gdzieś tam teraz słuch jest albo nie było o nich głośno w tam poprzedniej hoście. Więc to jest taka rzecz, której mniej więcej się trzymam w tym portfelu. No i myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Co prawda może być trochę ciężko z dźwiękiem albo z obrazem, bo jak wiecie, nie mam tego odpowiednio dobrego sprzętu. Jest testowo, wyszedłem do ludzi, po prostu postanowiłem zobaczyć, co tu się dzieje i pokazać Wam trochę lepsze widoki. Tak więc to by było na tyle. Dzięki Wam bardzo za uwagę. No i życzę oczywiście wesołych świąt.